Halo, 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 witam w kolejnym odcinku. Gramy z Borussią, gramy sobie takim składem, a potem gramy jeszcze z Rangersami, ale no w sumie pierwszym składem gramy z Borussią tak naprawdę, dużo nie zmieniłem tutaj. Oprócz tego, że pan Zima był zmęczony, to Dedić poszedł na prawą obronę. Gramy no w Dortmundzie, Dortmund w tym sezonie słaby jest, troszkę, czy słaby, trochę mają mało punktów, ale no wiadomo, że będzie ciężko. Dodam jako ciekawostkę, ten odcinek jest w ogóle wyjątkowy, bo jest nagrywany o godzinie, no po godzinie 6 rano, nie? Bo całą noc nie mogłem spać i mówię, ja pierdolę sobie w FIFA i zaraz chyba po meczu pójdę coś zjeść i tego, i pójdę do roboty, bo i tak już tego, nie? Bez sensu, jak pójdę teraz spać, to nie pójdę w ogóle do roboty, bo będę spał do kurwa trzeciej.
Hello, and it's a great pleasure to welcome you to the BVB Stadion here in Dortmund. I'm Derek Ray, and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
Więc chyba lepiej tak mi się wydaje pójść, bo muszę zrobić godziny. Pójść, wytrzymać do tej tam kurwa czwartej czy któreś i nara.
And the focus is on the Bundesliga. Live action coming up. It is Borussia Dortmund, and they take on Kaiserslautern.
To jest świetny pomysł, uważam. Czy nie będzie świetnie w pracy, jak będę taki zmęczony, ale chuj no.
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
Takie życie, nie?
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting match.
Już tutaj Lehmann będzie pędził zaraz.
Well, the referee can't take any chances, and now he will receive attention.
Kontuzję mają, ha ha ha, ha ha ha. Jakiś fagioli.
So following the stoppage, back underway with a drop ball. Well, here's the starting 11 for Kaiserslautern.
Well, I think they have a nice balance to their team. A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward. It's a good team.
Bardzo dobrze, Tomasz chory. I dawaj do tego Lehmanna. Aj, nie, to zrobiłem co trzeba, bo Lorola zrobił niepotrzebnie.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Kurwa, przypadek, ale mamy to.
And blocked for now.
Gruda, ale tam już leciał. Już tam był zamach.
Well, many talking points coming into the game. The hosts have the best defensive record in the league, while their guests have been the most prolific in front of goal. Stuart, something has to give.
Well, you're absolutely right, Derek. These fans, though, will know their team will be tested today, but up to now, their defensive work has been excellent. I'm intrigued to see who's going to win this one.
Bardzo dobrze.
Excellent use of the ball as they make their way forward. Well, really fine goalkeeping.
Mogłem power shota, co?
Good diving stop. And there's the delivery.
Już tak dawno gola z rożnego nie było, jakieś tam ze 3 mecze, wydaje mi się.
Got to it easily, the keeper.
Nasza. Kurwa, pech.
Janssen.
Szybciutki jakiś tu widzę.
Oh, beating his opponent with ease.
Nie ma.
Oh, what a clearance under pressure.
O kurwa, chyba jest.
Had to react and did.
Jednak nie ma. Zablokował. Użył swojego playstyla teraz. Laimer. A jakby to przeszło, no.
Well read to win possession back. Now can he take them on and beat them? Aimar Oroz. Oh, great attacking play.
I szybko do przodu. I jest Popo, ale kurwa się jakoś nagle Laimer wycofał.
Well, I believe there's been a goal in the Bayern match. Alex Scott has all the details.
Nie Laimer, tylko Lemon, przepraszam.
It's a goal for Union.
Tak jakby bieg w linię i nagle w momencie jak Popo podawał, to on nagle się zatrzymał.
The ball was pulled back from the goal line. He got over it well and was able to keep his shot down. It was a great goal.
O kurwa, to też szybki.
It's now 1-0 with 23 minutes played.
To w chuj. To nie ma kurwa jakiś playstyle złoty czy coś, tak nadajemy jebany.
Thanks for the update, Alex.
Szukałem w ogóle za Kontecha kogoś.
Well, strong play here. The referee has played advantage in Dortmund's favour.
Bo jak już jest stary, to mówię mu kogoś szybkiego na ławkę. I kurwa nie ma.
The fans want to see a shot.
Karny.
After the foul, a chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick.
I Brazol strzela.
High level defending.
No i nie znalazłem nikogo za Kontecha, dlatego że w ogóle nie wiedziałem, nie miałem pojęcia, że ten złoty playstyle Quick Step ma tylko w ogóle z kilku zawodników w ogóle, chyba z 7 coś takiego, jak patrzyłem, ale podanie.
No problems for the keeper.
I kurwa Kontech jest takim jedynym, który ma tak mniej tego overalla, nie?
Well, they've given him too much space.
Ej, no kurwa, podciął mnie tam, mógł się przewrócić, jak Neymar to byłby karny może.
Well, just the tackle that was needed. And collected tidily. He had plenty to think about. Now, do they mean business on this occasion?
O Jezu, Brian Gruda.
Couldn't keep the ball.
Przypadkiem odskoczyła mu, zdarza się najlepszym.
Brilliant piece of skill.
O Jezu.
And he might be through here. And a touch of finesse.
I chuj.
Oh, how about that for a chip?
Gruda straci piłkę i gol wpadł.
Savour it. Pure brilliance.
Trzeba go sprzedać.
And intercepting it.
No nie możemy się tak podumywać po tym golu. Nie może być tak, że teraz to już lecimy i chuj, będziemy tracić teraz 8 bramek. Tak to być nie może. O Jezu, o Jezu. Ciężary.
Using his strength to shield the ball. Advantage, Borussia Dortmund. And blocked for now. Can they open things up? He knew he had to make the tackle and did.
O Boże, Marko, co ty robisz? Dobrze, mamy to. Oj kurwa, coś Grudę mi zatrzymują dzisiaj.
Can he find the right pass?
Jebany Brazol. Pięknie, Marko.
Well, using the space really well, but now can they push on? Laimer.
Aj, Laimer.
No i chuj.
And with that,
Koniec puchy. Ach, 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 ciężary, ciężary niestety są.
well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Musimy zagrać jakąś ładną akcję.
And the defensive intervention there.
Co jest?
And teammates around him. Will he finish?
Ja pierdolę.
Oh, it's in for Borussia Dortmund.
Ale żenada.
It is going their way. Dedic. Plenty of options. Bulat. Crossing possibilities. And the cross is immediately dealt with.
Aj.
It will be decision time, the second leg of the Champions League quarter-final, and you'll see it live with us here on EA TV. It's Borussia Dortmund taking on Liverpool.
What a good second leg that should be. The first leg had lots of quality, and I'm expecting more of the same.
And pressing from the front. Useful looking position, you've got to say. Tymoteusz Puchacz. Now delivering that deep cross.
O Jezu, co on zagrał.
And snuffing out the danger, but a corner coming up.
Dobra, może z różnego coś zaczniemy odrabiać, co?
And the danger's still on.
Chuja.
Bulat. Dedic.
Kurwa. No ciężka jest ta Borussia, kurwa mać.
Oh, that's a really good run. Dortmund have been awarded the free kick by the referee.
Co mamy do stracenia, nie? Najwyżej stracimy jeszcze 3 bramki.
Three. Well, they've decided to make a change.
Brazol wrzuca, niedobrze.
Targets available. Cross comes in. And an effective clearance. Gabriel. Well, he would have been disappointed had he spilled that one.
Ale dziwny strzał, jakby podał do bramkarza po prostu. O Boże!
Doing well to win it back. What can they do from here? Real chance. Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
Masakra, co my robimy?
And into the last 20 minutes.
Popowicz, ale prawie tu by tak się... Co widziałem, jak podaje do Grudy tak ładnie, jakby tego strzela gola. Ale nie udało się przejść niestety.
Janssen. Chance to play it in. Clearance needed to be better.
W chuj OP jest ta Borussia, nie? Co oni tu robią? Masakra.
Timely intervention.
Mamy liczę tutaj, dobrze.
And he keeps going. But nothing comes of it.
Ja pierdolę, niedobrze jednak.
Good defending it was. Nicely timed tackle. Bulat. Just 10 minutes remaining here. Plenty of running room in the wide position. Well, it did look promising, but no threat in the end.
No i prawie.
Steered out of play, and a throw-in coming up. And Dortmund will go to the bench.
No mocno.
Well, they seem to catch it on the wrong part of his head.
Chociaż w sumie dużo nie brakowało, nie? Że nawet bramki nie możemy strzelić, no. To jest dziwne.
Bulat. Laimer. And drawing it back. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Aj. Kto tak strzelał w ogóle? Łuskowicz, lol. No co, chociaż ta honorowa z rożnego, co? Już wiem, że nie wygramy.
Can he deliver it with accuracy?
No.
Oh, there it is! A lifeline in this game! And what a finale we could be in For here.
I co jeszcze? Może coś tu osiągniemy. I Popowicz, Gruda!
How can they turn one of these attacks into a goal?
Gruda!
He's got to score!
I jeszcze jeden rożny i remis.
Excellent block. Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser. Got to get rid of it.
Aj, dlaczego? I Marko, taką chciałem kąśliwą dać, chuj.
Well, winning back possession. And that is going to be that.
No dobra, znowu Brazol mnie pokonał.
Well, a tale of
Ciężko się przeciwko niemu gra strasznie. Taki mecz zagraliśmy, no nic nie pozwolili nam po prostu, nie? Tyle tylko, że klasyk poszedł, czyli Gruda asysta i chory gol. A Brazol ma już ile? 86, jebany jest kotem strasznym. No chuj, zrobimy ten wywiad pomeczowy, żeby tego poprawić nastrój. Bayern zremisował, a my kurwa przegrywamy, nie wykorzystujemy tego. Byśmy wygrali teraz, to byśmy byli na pierwszym miejscu.
Zunächst mal danke, dass Sie direkt nach dem Schlusspfiff zu uns gekommen sind. Vielen Dank.
No i gramy teraz rewanżyk z Rangersami. Chyba coś się stało takiego jednego, co chcę wam pokazać. Nie jestem pewny, ale coś mi się kojarzy, że jakaś okrągła liczba w statystykach powinna się wbić. A nie, pomyliło mi się coś. To Gruda musiał bramkę strzelić, żeby mieć okrągłą liczbę 20. No i tak jest to <laughs> kosmos taki, że ja pierdolę. Dobra, kończę ten odcinek, elo.